Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Synergie Polska. Synergie Polska jest wydawnictwem ezoterycznym, gdzie znajdziecie w zasobach Synergii Polska na sklepie online, link na dole, ale również tutaj on się powinien pojawić, karty Tarota, wyrocznie, karty anielskie, książki i e-booki. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do zakładki zapowiedzi, tam będziecie widzieli, co jest w tak zwanych zapowiedziach i nowościach. Na blogu i poradach możecie odnaleźć też informacje, jak interpretować karty, jak wzmacniać intuicję, jak się rozwijać. Aktualności również Wam dają tutaj takie aspekty, jeżeli są targi, to na jakich targach Synergia będzie i wiele takich ciekawostek, które tam są Wam zamieszczane. Synergie Polska również posiada swoje profile na Instagramie, na TikToku, na Facebooku i tam różnego rodzaju treści są dla Was również zamieszczane, zatem zapraszam, zachęcam. A z czym ja dzisiaj do Was? Jak już po tytule tego filmu widzicie, horoskop z Tarota Zodiaku. Horoskop jest czynnikiem prognostycznym, czyli na miesiąc od kiedy widzicie ten film, będzie ten horoskop dla Was w aktualizacji. Natomiast to też daje Wam, i zwróćcie uwagę na interpretację kart, bo one też mogą wnieść Wam mm, dodatkowe możliwości rozwijania się. To co? Zaczynamy. I pierwsza, pierwszy znak zodiaku to są osoby spod znaku barana. No i też tutaj właśnie na co warto, aby osoby spod znaku barana zwróciły uwagę. Mamy tutaj dwójkę buław. I zobaczmy, mamy tutaj dwójkę buław i to jest karta, która mówi o tym, drogi baranie, w miesiącu, który jest przed tobą, bądź aktywnym obserwatorem, nie bądź też w gorącej wodzie kąpany. Dwójka buław jest kartą weź głęboki oddech, zastanów się chwilę, poobserwuj otoczenie i działaj. W relacjach tych, które już funkcjonują, może powiewać tak zwaną nudą. Tutaj nie należy być biernym. W historiach osób, które szukają tutaj, to pozwólcie również sobie na obserwację. To nie jest czas na to, żeby nic nie robić, ale również obserwujcie i analizujcie być może otoczenie, bo dzięki temu Wy będziecie wiedzieli, w jaką właściwą relację możecie wchodzić. Zatem osoby spod znaku barana przy dwójce buław w historiach zawodowych, bądźcie aktywnymi obserwatorami i możecie również tutaj rozpocząć proces poprzez zastanowienie się, w którą stronę chcecie zmierzać zawodowo. W relacjach już trwających, uwaga na bierność w relacji. A osoby, które chcą wchodzić, obserwujcie otoczenie, aby móc wybrać tę historię, która dla Was będzie jak najbardziej korzystna. A dwójka buław jest kartą, która mówi o tym, że obserwując otoczenie widzisz więcej i dzięki temu lepsze decyzje dla siebie podejmiesz. Zatem ten miesiąc jest prośbą, obserwuj. Kolejny znak jest to byk. I co tutaj karty Wam chcą przekazać? Okej, dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy jest kartą taką prośbą. Ona dla mnie jest informacją, wyciągaj wnioski ze zdarzeń, które były te nieudane. To jest karta potknięć, po których mamy się podnieść, wyciągnąć wnioski i pójść dalej. Zatem wyciągaj wnioski ze zdarzeń, które były. Pamiętaj o tym, potknięcia nie są porażką i one Ciebie nie definiują. Dziesiątka mieczy jest kartą wydarzyło się, to co było, gorzej już nie będzie. Teraz czas na wyciągnięcie wniosków i pójście dalej. W historiach zawodowych będzie to też czas takiego, nazwijmy to, otrząśnięcia się z tego, co się wydarzyło i dzięki tym informacjom będziecie mieli możliwość zasięgać już wiedzę i sięgać po lepsze jutro. W historiach relacji, tych trwających, to jest karta ostrzeżenia. Uważaj, żeby brak komunikacji nie spowodował rozproszenia tej relacji. Natomiast jeżeli chcielibyście wchodzić w nowe relacje, to dziesiątka mieczy, pamiętaj o tym, że doświadczenia, które przeżyłeś, nie muszą się powielać, gdy wyciągniesz z nich wnioski. Zatem to jest dla byka. Dla bliźniąt tarot zodiaku, co chcę przekazać na miesiąc, który widzicie, rycerz buław. Rycerz buław jest kartą, która w zależności jaki jest nasz status, taki też będzie w relacjach prognostyczny moment. I teraz tak, rycerz buław, gdy bliźnięta w tym miesiącu, który oglądacie właśnie ten film, na miesiąc, który oglądacie, chcielibyście na przykład aktywować się zawodowo, to najprawdopodobniej inne stanowisko Wam zostanie zaproponowane, bądź trzeba poza miastem, w którym mieszkacie, szukać. Rycerz buław w historiach relacji może dawać tak zwaną relację przechodnią. Jeżeli jesteście w relacji, to jest karta uwaga, bo ktoś może chcieć w jakiś tam sposób się wyswabadzać z tej relacji. Gdy na przykład poznajecie się, to ktoś może chcieć w jakiś tam sposób przyspieszać tempo tej relacji. W historiach zawodowych warto również tutaj wykazywać się kreatywnością. To dla bliźniąt. Co dla raków tarot zodiaku chce przekazać? Karta szóstki mieczy.
Szóstka mieczy jest kartą, która mówi o tym, że tutaj komunikacja zdalna, działanie zdalne, praca zdalna będzie kluczowa. To też jest prośba, nabierz dystansu do spraw, w których właśnie funkcjonujesz. Jeżeli jesteś za granicą, możesz mieć potrzebę powrotu bądź zjazdu do domu. Być może będzie trzeba zjechać po coś do domu, bądź będziesz chciał powracać do miejsca, które ci się z domem kojarzą. W relacjach, relacje na odległość, które się mogą aktywować, natomiast w relacjach te, które trwają, dbajcie o tak zwaną komunikację. W tak zwanym normalnym środowisku funkcjonowania nie bierzcie wszystkiego tak personalnie do siebie. No to co? Dla lwa, jaka tu jest prognoza? Dla lwa. Karta dziewiątki denarów. Jeżeli wcześniej zostały przez Ciebie podjęte jakieś działania, to teraz będziesz, drogi lwie, zbierał z tego plony, profity, owoce. Dziewiątka denarów to też jest kartą takiego, nazwijmy to, pozwól losowi się nagradzać, zatem wykorzystaj okazję, żeby to się mogło też wydarzyć. W relacjach trzeba wykazywać się dojrzałością emocjonalną. Zatem szukaj też takiej osoby do relacji, która jest dojrzała, ale również i Ty tą dojrzałością się wykaż. Jeżeli szukacie relacji, to lwy w środowisku zawodowym taką relację mogą w tym miesiącu rozpocząć. No to mamy teraz, kochani, pannę. No i mamy tutaj pannę. I panna, moi drodzy, ma królowa denarów. Królowa denarów jest mm, prośbą, żebyś, droga panno, zwróciła uwagę na swoją wartość, że jesteś osobą wartościową i królowa denarów jesteś osobą ważną. Wykorzystaj swój taki, nazwijmy to, nieszablonowy sposób działania, pomnażanie zasobów w pracy, znalezienie pracy, która będzie w zgodzie z tobą. W historiach relacji będziesz czuła, że jesteś ważna. Być może ktoś w jakiś tam sposób powie, że dla kogoś tutaj się liczysz. Natomiast królowa denarów też jest kartą, która mówi o tym, że w historiach związkowych możesz funkcjonować w tych, których wiesz, że jesteś ważna, natomiast możesz nie do końca wiedzieć, kim dla tej osoby jesteś. Jeżeli nie wiesz, to zapytaj. Najprawdopodobniej usłyszysz, że jesteś ważną, natomiast ta ważność na ten moment będzie takim kluczem i mm, nie należy wyciągać i sięgać po to, a co z uczuciami, bo od tej ważności i tych gestów e, się rozpocznie. Zatem, droga panno, w historiach zawodowych pozwól sobie na nieszablonowość, pracuj nad własną wartością, ale w relacjach również tutaj czuj się ważna, natomiast na tej ważności będziesz miała szansę budować sobie jakość relacji.
No to teraz waga. No i co mamy tutaj w wadze? Waga. Jak tarot zodiaku chce mówić? Siódemka mieczy. A, czytaj między wierszami. Nie pozwól na to, żeby ktoś marnował twój cenny czas. Siódemka mieczy jest kartą półśrodków i pół gwizdka działania. Nie idź w tę stronę. W relacjach możesz czuć tak zwane niedopowiedzenia. Ktoś może nie nazywać rzeczy po imieniu. Uważaj na to, aby ktoś nie wyciągnął od ciebie informacji, żeby przeciwko tobie je wykorzystać. Siódemka mieczy jest też kartą takiego sprytu. Bądź sprytny, on da ci możliwości. Zatem skorpion teraz. I co dla skorpiona tutaj jest w kartach wypowiedzi? As denarów. Nowa aktywność zawodowa, zatem jeżeli chcesz zmienić pracę, to jest to dobry czas na teraz. Karta Asa denarów jest kartą dbanie o jakość relacji, gdy już w takiej jesteś, gdy szukasz relacji, to środowisko właśnie tak zwanych transakcji finansowych, zawodowych będzie nośnikiem wchodzenia właśnie w ów relacje. No i to też jest prośba o to, żeby dowitaminizować organizm, bo tutaj brakuje jakichś mikro i makroelementów. Strzelec. I co dla strzelca? Co dla strzelca? Dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów, bądź sobą i nie próbuj zadowalać innych, nie próbuj zadowalać innych, bo ci się wydaje, że oni tego od ciebie potrzebują. A w historiach zawodowych zwróć uwagę na drugie dno, nie wszystko jest takim, jakim się wydaje. Dziewiątka kielichów też jest kartą, która mówi o tym, nie zgaduj niczyich potrzeb, pytaj o nie, ale również nie pozwól uszczęśliwiać siebie na siłę. Dziewiątka kielichów to jest karta, która mówi o tym, żeby odkrywać to, czego nie widzimy, bo tu, zobaczcie, mamy kobietę, ona ma kielichy, ale wydaje nam się, czy one są pełne, czy puste. No właśnie, trzeba to zweryfikować. Koziorożec. I co tutaj jest dla koziorożca? Jest tutaj szóstka buław. Szóstka buław jest kartą pozwól sobie się nagradzać za małe sukcesy. Natomiast żeby one się mogły zmaterializować finalnie, trzeba trzymać rękę na pulsie. A szóstka buław jest też kartą takiego słomianego zapału, zatem dbaj o tak zwaną systematykę w działaniach, bo spontaniczny zapach, czyli coś urosło i zgasło. W relacjach trzeba dbać o, no, o namiętność tej relacji, natomiast jeżeli jesteście w tak zwanym trybie poszukiwań, to tu mogą pojawiać się tak zwane relacje przechodnie w tym momencie.
Mamy tutaj wodnika i cóż dla wodnika się tutaj w tarocie o wypadła sama szóstka kielichów. Szóstka kielichów jest kartą takiego nostalgicznego momentu, wspominania, wracania do okresu dzieciństwa, pojednania, ugody wszelakie, ale również wracania do relacji tych, które były. A szóstka kielichów też jest kartą, która mówi o tym, żeby w środowisku zawodowym kierować się sprawdzonymi metodami, bo one będą najbardziej skuteczne. Możecie powrócić do miejsc, z których wychodziliście, bądź to jest przedłużenie umowy. Ryby. I dla ryb, moi drodzy, co tu karty pokazują? Sprawiedliwość. A mm, sprawiedliwość funkcjonuje w, w zgodzie z jakimś planem, stosuj plan działania, inwestuj w siebie, droga rybo, ale również sprawiedliwość, rozlicz się ze sprawami, które już w jakiś tam sposób się za tobą ciągną, ale karta sprawiedliwości jest też kartą uczciwości, czyli jak my traktujemy innych, tak inni będą traktować nas. Dajcie znać, bardzo proszę, jaka interpretacja kart Was tutaj zaskoczyła i czy podoba Wam się taki właśnie styl horoskopu, który jest na miesiąc od momentu, kiedy go widzicie i dzięki temu też poznajecie karty i możliwości interpretacyjne. A czekam na Wasze komentarze na dole. Subskrybujcie, bądźcie aktywni. Jeżeli Wam się filmik podobał, mile będzie mi zobaczyć łapkę, którą tam wcisnęliście. No i co? Do zobaczenia za miesiąc.